Ok, ostatnia część, czyli permutowanie dobrze zorientowanych rogów. Ok, więc tak. To jest pierwsza sytuacja, która nam może wyjść. Są trzy sytuacje. I teraz tak. Patrzymy na te dwa rogi i one są w dobrych miejscach, tylko że są źle obrócone. I teraz jak cały czas wykonywaliśmy wszystko w takim ustawieniu, że białe nasze było u dołu, to teraz obracamy w taki sposób, żeby białe było u góry. I teraz tak. Teraz patrzymy na to, gdzie jest pierwsza naklejka. I teraz trzymamy to w ogóle w taki sposób, że pierwszy róg, drugi róg jest tutaj, w tym miejscu, a pierwszy róg ma być w dolnym lewym rogu. I teraz tak. Teraz patrzymy na to, gdzie jest żółta naklejka. Żółta naklejka jest z tej strony, dlatego najpierw wykonamy pierwszą część algorytmu, a później wykonamy drugą. I teraz po pierwszej części algorytmu kostka będzie pomieszana. Ale jak wykonamy drugą część algorytmu i ruch pomiędzy, to kostka nam się ułoży. Zaraz to zobaczycie. Patrzcie. Pierwsza część algorytmu jest taka. I teraz jeśli naklejka jest z tej strony, to robimy tak. L', U'. I teraz robimy w tą stronę. Pierwszy ruch. Górną warstwą. I teraz robimy L, U, L', U', L. No i tak jak mówiłem, po wykonaniu pierwszej części algorytmu kostka jest pomieszana. Ale teraz co robimy? Teraz podstawiamy drugi róg w to miejsce i wykonujemy drugą część algorytmu. I teraz robimy L', U. Czyli teraz robimy nie U', tylko U. L', U', L', U, L. I teraz wracamy tym. I kostka ułożona. Dobra. To jest pierwsza sytuacja. Teraz pokażę wam drugą sytuację. Nie, wyszło mi to samo. O, właśnie o to mi chodziło. To jest ta sama sytuacja, tylko że żółta naklejka jest nie tutaj, a jest tu. I co teraz robimy? Teraz rozpoczynamy od drugiej części algorytmu, po czym robimy ruch pomiędzy, czyli podsuwamy to tutaj i robimy pierwszą część algorytmu, czyli druga część algorytmu.
L', U, L, U', L', U, L. Podsuwamy i robimy pierwszą część algorytmu. L', U', L, U, L', U', L i wracamy. Jest. Teraz kolejny przypadek. Tak więc chciałem wam pokazać, że to, którą część algorytmu robimy jako pierwszą, zależy od tego, gdzie jest żółta naklejka. Ok. I teraz tak. Teraz stworzę kolejną sytuację. I teraz ten róg trzeba obrócić i ten róg. To jest, robi się dokładnie tak samo, tylko że to trzeba podsunąć, mimo trzeba zrobić dwa ruchy dolną warstwą i tylko tyle. Ale tak czy inaczej wam to pokażę. Naklejka jest z tej strony, więc wykonujemy najpierw pierwszą część algorytmu. L', U', L, U, L', U', L. I teraz podsuwamy to dwa razy w to miejsce i robimy drugą część algorytmu, czyli L', U, L, U', L', U, L. I teraz trzeba dwa razy odjechać tym i kostka jest ułożona. Ok. Teraz kolejny przypadek. Nie to chciałem. O, jest, udało się. Teraz ten jest dobrze obrócony, ten nie, ten nie i ten też nie. I teraz co robimy? Teraz wykonujemy... Teraz bierzemy te dwa najpierw, a później zajmujemy się tym trzecim. Wykonujemy te dwa, a później nam wyjdzie sytuacja, gdzie będziemy znowu mieli dwa i wykonamy algorytm jeszcze raz. Patrzcie. To jest z tej strony, czyli idziemy drugą częścią algorytmu. L' U, L, U', L', U, L. Teraz podsuwamy to i robimy pierwszą część algorytmu. L', U', L, U, L', U', L. Odsuwamy i mamy dwa rogi do obrócenia. Czyli patrzymy na naklejkę, jest z tej strony, czyli robimy pierwszą część algorytmu. L', U', L, U, L', U', L. Podsuwamy i robimy drugą część. L', U, L, U', L', U, L i podsuwamy. Dobra, i może nam powstać jeszcze jedna sytuacja. To już ostatnia, obiecuję. I to jest taka sytuacja, że cztery rogi są w dobrych miejscach, ale są źle zorientowane, są źle obrócone. Tak więc trzeba obrócić wszystkie cztery. I teraz bardzo ważne jest to, że w momencie, kiedy dostajemy taką sytuację, zajmujemy się tymi dwoma i tymi dwoma. Z tego względu, że te dwa mają naklejkę z tej strony, a te dwa mają naklejkę z tej strony. Tu. Nie mają jej tutaj. Czyli najpierw zajmiemy się tym. Czyli robimy najpierw pierwszą część algorytmu. L', U', L, U, L', U', L. Podsuwamy i robimy drugą część. L', U, L, U', L', U', L. Podsuwamy i to mamy zrobione. I teraz zajmujemy się tymi dwoma. I najpierw robimy drugą część algorytmu, później pierwszą. Czyli L', U, L, U, U', L', U, L. Podsuwamy to i robimy drugą część algorytmu. L', U', L, U, L', U', L i odsuwamy. No i co? Na tym się kończy mój tutorial do układania kostki Rubika metodą LBL. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Jeśli się Wam udało, to napiszcie w komentarzu. Jeśli się Wam nie udało, to też napiszcie. Jeśli czegoś nie rozumiecie, to napiszcie, spróbuję Wam to wyjaśnić. I jeśli chcecie jakieś nowe tutoriale, albo chcecie, żebym coś opowiedział, coś wyjaśnił, to też piszcie w komentarzach. Ja się nad tym zastanowię i ewentualnie coś tam spróbujemy zrobić. To tyle z mojej strony. Dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. I miłego układania.